No bo właśnie mówicie tutaj o mediacji, o regulaminach, a ja rozmawiałam kiedyś z taką koleżanką i ona mi powiedziała, że w jej szkole, to jest w Hesji i w Berlinie chodziła też do szkoły, że w jej szkole mieli zajęcia i mieli przedmiot mediacji, przedmiot nauczania.
No i?
Czy coś takiego byłoby pomysłem dla polskiej szkoły?
Myśmy mówili o podstawach programowych na pierwszym czy drugim kongresie mediatorów szkolnych. Pani kurator, która była bardzo aktywna, te zapisy zostały wprowadzone. Natomiast o tyle ja sobie, nie wiem, to Renia najlepiej mogłaby się wypowiedzieć i Ewa, i znowu Ania we trzy. Ale dobrze, może nie będę uprzedzał mojego zdania. Co myślicie o tym, Reniu? Przedmiot mediacja w szkole. Nie ma Reni. Ewciu, co myślisz o przedmiocie mediacja w szkole dla uczniów?
Ja myślę ze strachem.
Nie proszę, Reniu.
Naprawdę muszę się żegnać, więc wchodzę z głosem. Ja myślę ze strachem, dlatego że od razu mam czarną wizję jakiegoś programu, który byłby odgórnie narzucony i trzeba by było jakoś go realizować, a wiedząc, jak wyglądają mediacje w Polsce, no nie wiem, co dobrego by z tego mogło wyniknąć, naprawdę.
No.
Ja uważam, że w polskiej szkole brakuje przedmiotu czy zajęć, które by dotyczyły komunikacji i <laughs> może dziwnie zabrzmi, ale logiki. Po prostu.
Krytycznego myślenia, tak. Ale wiesz co, Nordycy też tak rozumieją mediację. Oni mediację rozumieją jako usprawnianie komunikacji, bardziej taki wątek właśnie tej komunikacji bez przemocy.
Bo gdyby to udało się zrealizować i tych godzin byłoby trochę i miałby kto to dobrze poprowadzić, to wielu problemów by nie było. I teraz przechodzę na poziom nauczycieli już całkowicie na koniec, wracam do wcześniejszego wątku. Gdyby nauczyciele lepiej radzili sobie komunikacyjnie, gdyby potrafili odróżniać, dam przykład, fakt od opinii, gdyby mieli jakieś proste narzędzie, gdyby tę logikę bardziej uruchomić w prostych sytuacjach, no nie byłoby takiego problemu z ocenianiem i nie byłoby być może tego opowiadania zamiast poufności i tak dalej. Bardzo dużo poprawność komunikacyjna z tą ascezą, o której my mówimy, a ja zapożyczam od ciebie, Bardzo wiele problemów by zniknęło. Także z tych takich potrzeb i kompetencji właśnie te bym wskazała. Czy mediacje? Nie wiem, ale to na pewno, bo tego w ogóle nikt nigdzie nie uczy. Komunikacji takiej właśnie praktycznej, ascetycznej. O ile gdziekolwiek się pojawia, a już nie mówię o logice, a jeśli się pojawia komunikacja, to na zasadzie, że jeden jest nadawcą, drugi jest odbiorcą, prawda, i jeszcze są jakieś szumy.
Wiesz co, nie bądź tak surowa, dlatego że wydaje mi się, że w Polsce się...
Ale ja specjalnie, Jurku, ja specjalnie przejaskrawiam, natomiast no te dwie potrzeby wskazuję i bardzo Was wszystkich pozdrawiam, muszę iść.
Szkoda, bo <clears throat> komunikacja bez przemocy myślę, że jest jednak sukcesem Eli Nerwińskiej z 2003-2004 roku, czyli tego, co udało się zrobić Centrum Metodycznym Pomocy Psychologiczno-Pedagogicznej. Zresztą jak ostatnio rozmawialiśmy o mini-mediacjach, to to też jest dowód. Nas bardziej złości właśnie to, że to jest takie miękkie uczenie takiej komunikacji odległej od twardej naszej mediacji, w sensie twardej pod względem warsztatowym. Ale wydaje mi się chyba, że nie jest aż tak źle. Ale pomyślałem od razu, że, bo przypomniałem sobie znowu, że Bożena Czerska 20 lat temu robiła badania, też rozmawialiśmy o tym przy tej naszej szkole mediacji i myślę, że powinniśmy się umówić na takie seminarium właśnie z Bożeną, bo być może na UJ można by było coś z tym fajnego zrobić w Instytucie Pedagogiki. Także jak ta pandemia mija, to chociaż teraz jakiś następny nawrót, no ale kiedyś ta pandemia wreszcie minie. Dobrze, Anka, jak chcesz nas zostawić, idź sobie w pierony, nie chcesz z nami gadać, to my sobie sami porozmawiamy o Polskim Rejestrze Mediatorów, chyba że zostaniesz jeszcze 10 minut jednak i cię uproszę.
Ale już tylko
No to pogadajmy, bo pogadajmy o...
będę słuchać.
Nie, no to nie, tylko powiedz mi, co myślisz o pomyśle, żeby w Polskim Rejestrze Mediatorów uwzględnić mediatorów w oświacie i mediatorów szkolnych, czyli tych mediatorów oświatowców, którzy mają przygotowanie szersze i potrafiliby rozwiązywać konflikty, powiedziałbym, również takie lokalne, i tych nauczycieli, którzy są przygotowani do prowadzenia mediacji w szkole, w tym, czyli skończyli szkołę dialogu, prawda, czyli mogą też tworzyć kluby mediatorów rówieśniczych. Co o tym myślisz?
Znaczy myślę tylko tyle, że można, znaczy należy ich uwzględnić, o ile będą zainteresowani, ale nie wiem, czy jest potrzeba wyróżniania, choć mogą tego chcieć z racji właśnie kwalifikacji, która za chwilkę będzie wpisana. Natomiast zwróć uwagę, że oni opisując kwalifikacje właśnie cały czas opierali się na mediacjach klasycznych, czyli tak jak i my, a rejestr właśnie będzie zbudowany na mediatorach, którzy prowadzą proceduralnie mediacje, czyli w oparciu o mediacje klasyczne, więc to ani nie ma kolizji, ani nie ma wątpliwości dla mnie, że to jest jak najbardziej słuszne.
Bo to jest dokładnie ta droga, ten sposób postępowania, ta ścieżka, która zaczyna się właśnie od woli porozumienia poprzez wszystkie kolejne etapy, dokładnie tak samo, tyle tylko, że w obszarze oświaty, prawda? Szkoła, oświata szeroko pojęta i tyle.
Myślałem, że może powinniśmy powołać Radę Polskiego Rejestru Mediatorów i tam byłyby te cztery osoby, o których mówiliśmy do tej pory przy tym ogólnym rejestrze, bo Magda Fejfer była zaangażowana, Magda będzie u nas jutro, także spotkamy się. I jest i Grażynka Lange, i Jola Stefanowska, i Jela Gnypek co do całego tego rynku zleceń. Natomiast ja bym bardzo chętnie Was zaprosił, Reniu i Ewo, żebyście się dołączyły do tego, jakbyście się zgodziły być w takiej radzie, to wtedy byśmy mogli wydyskutować, jaki miał być kształt, bo to w sumie nie jest nic skomplikowanego. My z całego w zasadzie szkolenia, które myśmy robili na początku, pierwsze szkoły mediacji, one w bardzo dużym stopniu obejmowały właśnie nauczycieli. I wyraźnie też rozdzielaliśmy właśnie te trzy sfery, czyli mediację w oświacie, mediacje szkolne i mediacje rówieśnicze. Więc jakby w tym przypadku w samym rejestrze mogą być uwzględnieni nauczyciele, którzy z jednej strony albo mają przygotowanie takie ogólne i mogą nie tylko prowadzić mediacje szkolne, ale również te sądowe, ale są też nauczyciele, którzy stricte trzymają się tylko szkoły i są w tym obszarze prowadzenia mediacji szkolnych i tworzenia klubów mediatorów rówieśniczych. Zgodziłybyście się być w takiej radzie? Reniu, zgodziłabyś się?
Myślę, że bym się zgodziła. To całkiem nowe doświadczenie, a jeszcze w takim towarzystwie.
Też tak myślę, że towarzystwo jest bardzo dobre i zadanie bardzo fajne. Oczywiście ja też zastrzegam, że pierwsze, co powinniśmy zrobić, porozmawiać z Wieśkiem po prostu, odbyć sobie fajne seminarium.
No dokładnie tak.
Tak. Ewciu, zgodzisz się?
W dobrym towarzystwie cygan dał się powiesić, więc myślę, że tak.
Wiesz, bo to jest tak naprawdę pierwszy bardzo wymierny efekt takiej rozmowy, którą odbyliśmy jeszcze jesienią, w grudniu, kiedy zaproponowałaś, że godziną spotkań jest godzina 18 i to nam się, popatrz, tak zrobiło, że teraz już naprawdę każdego dnia tych osób jest dużo i to się po prostu rozpędziło, to działa, więc teraz możemy wykonać kolejny ruch i faktycznie zbudować to grono mediatorów, zamiast gonić za kształceniem, to najpierw wyłuskać tych, którzy już są wyszkoleni, oprzeć ich mocno na tych wypracowanych standardach Podkarpackiego Centrum Mediacji i ZSK. No i z tego naprawdę może być dobry efekt, tak myślę. Byłaby kwestia tylko ustalenia jakiegoś trybu pracy tej rady, jak ona powinna funkcjonować, no ale wtedy ona może decydować też właśnie o wpisywaniu tych mediatorów, o regułach, o standardach. To jest praca fajna do wykonania, uważam, bardzo, bardzo ciekawa. Bardzo Wam dziękuję za to w takim razie. Słuchajcie, no to i w ten sposób poleciały nam całe 2 godziny. Zostało nam 6 minut. Ledwo zdążyłem pokazać te wszystkie standardy, nie zdążyłem nawet wszystkich tutaj tych porzekadeł, które dzieci zaproponowały. Zostają nam na raz następny w takim razie. Także głosy wasze końcowe bardzo proszę. Mamy cały czas z nami gościa pod Nikiem AL, który nam się nie odpowiedział, ale może coś na koniec. Pan lub pani AL, czy coś na koniec? Nie, nasz rozmówca jest twardy. Aniu, na koniec twój głos.
Dziękuję bardzo, cieszę się na jutrzejsze nasze spotkanie. No i do zobaczenia.
Dziękuję ci bardzo. Kasiu, twój głos na koniec.
Właśnie jak was słucham, to zaczęłam się zastanawiać właśnie nad różnicą komunikacji w różnych krajach. I widzę jednak, że to podejście do mediacji, to uczenie tych młodych ludzi w szkołach i prowadzenie na przykład tych mediacji rówieśniczych w ramach zajęć szkolnych, no, daje po latach wyniki takie, w moim zrozumieniu, że ci ludzie po prostu mają bardziej wyhamowaną komunikację, są bardziej przyjaźnie nastawieni do środowiska zewnętrznego i są bardziej po prostu zadowoleni z życia, uśmiechnięci, czego brakuje mi czasami, jak przyjeżdżam do Polski, bo widzę po prostu masę agresywnych zachowań, gdzie na przykład służby pomocowe miałyby pomóc. Jestem traktowana załóżmy przez policję, która ma pomóc jako, nie wiem, intruz, albo kiedy idę na pogotowie, to pozbywają się człowieka jak najszybciej, a tego typu wyhamowanie komunikacji prowadzi jednak do lepszego współżycia społecznego.
No niestety są dwa czynniki. No jeden ten kulturowy, to nie czas, żeby o tym rozmawiać, ale przyjmuję ten temat, bo to jest ogromnie ciekawy temat. Więc jeden to jest czynnik kulturowy, ten nasza szlachecka przeszłość, jednak wiemy, dlaczego tak jest. A po drugie to chyba możemy powiedzieć, że nam zdziczał świat przez ostatnich 5 lat i w Polsce się bardzo te standardy pogorszyły, więc faktycznie niestety to jest bolesne. A wydawało się, bo pamiętam rok 2015-16, pamiętam odbywane wtedy różnego typu spotkania, webinary, konferencje, że jednak zupełnie inne standardy funkcjonowały w relacjach między ludźmi, bo żeby nie było wątpliwości, to nie jest tylko domeną obecnej władzy, ale to jest domeną również opozycji, która nawet czasami potrafi być bardziej dzika niż, mówię w szerokim tego słowa znaczeniu, ludzi, prawda, którzy zdesperowani tą sytuacją, no czasami są bardziej nawet brutalni niż
Ale ja uważam właśnie, że znaczy, jeżeli uczy się już za młodu tych młodych ludzi, te dzieci, prowadzenie ze sobą sporów w cywilizowany sposób, I po prostu wiadomo, jak dzieci potrafią się traktować nawzajem na przerwach, wysypywać sobie książki z tornistrów i tak dalej, i tak dalej. To jest przejaw agresji. A właśnie przez tego typu może zabiegi prowadzi się do takiego społeczeństwa bardziej, no, znaczy bardziej wygaszonej agresji, co później owocuje w lepszych stosunkach międzyludzkich. To miałam na myśli.
Wszystko to jest prawdą, wszystko to jest prawdą, tylko wiesz, w momencie, gdy wraca w ładniejszej formie niewieścia, jak to się nazywa?
Cnoty.
Niewieście cnoty, a w prawdziwym wymiarze co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie, to nie spodziewaj się, że przyniesie to nagle taki efekt, że nauczyciele ochoczo będą teraz zaczęli uczyć dzieci podmiotowego traktowania i dialogu, no bo to nie jest w ich interesie, biorąc pod uwagę tą ogólną doktrynę. Ale temat w ogóle bardzo ciekawy, kupuję to. Jak najbardziej będziemy o tym jeszcze rozmawiali. Reniu, twój głos na koniec.
Ja bardzo dziękuję za spotkanie i życzę Wam jutrzejszego, udanego, jaśminowego spotkania.
Szykuje się bardzo ciekawie, przyznaję, a do tego jeszcze będziemy jutro latać dronem, więc...
Wow, no.
Grażynko, twój głos i Ewa będzie na końcu.
Dziękuję za spotkanie. Bardzo lubię słuchać nauczycieli, bo w ogóle kocham nauczycieli. Moich dzieci, bo znałam ich i Ania moja chodziła do liceum Urszulanek. To był taki przypadek, ale naprawdę ja wtedy dopiero poznałam, jak dobra to jest szkoła. To był <laughs> taki przypadek, ale naprawdę była to świetna szkoła. Była to szkoła oczywiście tylko dla dziewcząt, ale moja córka się tam nieźle, fajnie rozwinęła. I naprawdę znałam nauczycieli swoich dzieci i oczywiście swoich, których do dziś kocham i naprawdę spotkałam świetnie.
Bardzo
Nie miałam tutaj takiego obrazu, żeby było coś w tej szkole złego, ale dlatego może, że to była szkoła kameralna. Ta szkoła na Maślicach była szkołą, która miała 125 dzieci, więc była to szkoła, powiedziałabym, rodzinna, gdzie wszyscy znali i siebie, i dzieci, panie, które prowadziły stołówkę, zawsze wiedziały, co dziecko zjadło, co ukryło pod ziemniakami i tak dalej. Nie, no po prostu bardzo, bardzo to było dobre.
dziękuję ci bardzo. Ewciu, twój głos całkowicie na koniec. Ja tylko, Grażynko, o 3:00 nad ranem znów może być pięknie, gdy masz już gotową na starość piosenkę. Proszę nucić, a Ewa kończy nasze spotkanie.
Prześladowała mnie dzisiaj. <laughs>
<laughs>
Od rana.
Ewciu, fantastycznie bardzo Ci dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Twój głos na koniec.
Dziękuję bardzo. Miłego, spokojnego wieczoru życzę i owocnych spotkań i rozmów jutro. Niech się rodzą nowe, piękne rzeczy związane z mediacjami, a przy okazji dobrej zabawy.
A ja spróbuję Wieśka namówić, bo wprawdzie przyszły piątek będzie trudniejszy, bo my jedziemy w Bieszczady. Nie wiem za bardzo, jak to pogodzić, ale będę próbował jakoś namówić Wieśka na tą naszą rozmowę na temat Polskiego Rejestru Mediatorów, bo on będzie prawdopodobnie fajnie kwitnął.
Koniecznie.
Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Serdeczności, miłego wieczoru. Do jutra.
Dobranoc.
Jutro widzimy się o 10:00 warsztatowo. Fajne rzeczy jutro.
Miłego.
Dobranoc.
Do